Szczęść Boże. Idą po całości od kilkunastu lat przez cały świat. Stawiają te świeczniki w Waszyngtonie, w Nowym Jorku, w Krakowie, w Berlinie, w Brukseli, w Warszawie. Tym razem nie przed Pałacem Kultury, bo podobno jakieś wybory idą. I gospodarz Warszawy dostał dyspensę na rok, aby w mniej godnym to postawić miejscu. No i Kijów na Chreściatiku, w samym sercu Kijowa. Teraz wojny tam nie ma. Przechodząc do Sejmu dzisiaj, oczom moim ukazał się bardzo ciekawy widok. Wyjątkowo, nawet posłowie dzisiaj są dokładnie sprawdzani, czy czegoś nie wnoszą na teren Sejmu. To się nigdy nie zdarza. I na całym pierwszym piętrze wielkiego holu Sejmu nie ma ani jednej gaśnicy. To świadczy, proszę Państwa, o jednym, że oni też się boją, że czują pewnego rodzaju dyskomfort, który zaczął się rok temu dzięki posłowi Grzegorzowi Braunowi. A teraz jesteśmy tu i będziemy tu co roku, aż zaprzestaną tego haniebnego obyczaju. O tyle bardziej haniebnego, że mamy oktawę Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie. Symbol pokory, pokoju, radości. Przecież gdy rodziło się dziecię Jezus w betlejemskim żłóbku, już wtedy rosło drzewo na jego krzyż. To jest dla nas znak wielkiej nadziei na nasze wieczne zbawienie. I jak wyglądają ci, którzy reprezentują sobą coś, co stoi na antybiegunie tego wszystkiego, co symbolizuje Boże Narodzenie. O zgrozo, w trakcie oktawy Bożego Narodzenia zapalają chanukowe świeczki symbolizujące dominację i pychę, a nie pokorę i pokój.
Jak na to wszystko spojrzeć, kiedy zapalania tych świec podejmują się najważniejsi, w cudzysłowie oczywiście, polskiej sceny politycznej, kiedy robi to pierwsza osoba w państwie, prezydent Duda, kiedy robi to druga osoba w państwie, marszałek Hołownia, kiedy robi to trzecia osoba w państwie, marszałek Kidawa-Błońska. To jest symbol doczesnej dominacji. Ale my, Polacy, katolicy, co mamy? Znacznie bardziej cenniejszego niż oni. Mamy potęgę ducha i on zwycięży.
Zapraszam posła Włodzimierza Skalika.
Szczęść Boże i dobry wieczór. Moi drodzy, bardzo dobre pytanie. Bardzo dobre pytanie. Czy Boże Narodzenie, czy Hanuka? Każdy z nas musi sobie to pytanie zadać i udzielić odpowiedzi. I udzielić odpowiedzi nie w oparciu o jakieś emocje, nastroje, tylko w oparciu o fakty, o racjonalne podejście do tej rzeczywistości. Bo moi drodzy, nie da się pogodzić Hanuki z Bożym Narodzeniem. Albo, albo. Nie da się pogodzić Hanuki, zwłaszcza celebrowanej przez Chabad Lubawicz, przez tę sektę. Bo, moi drodzy, to jest wyjątkowa wersja Hanuki. Wyjątkowa wersja obchodzenia pamiątki zwycięstwa Żydów nad nieżydami. Moi drodzy, co stanowi tą wyjątkowość Hanuki celebrowanej przez Chabad Lubawicz? Rok temu, 12 grudnia, gdy nasz szef, prezes i poseł profesjonalnie zgasił Hanukiję, tak, bo to jest Hanukija, a nie Menora, Hanukiję, to ja później o 23 w jednominutowej wypowiedzi, bo tyle tylko dostałem od marszałka prowadzącego obrady, zwróciłem uwagę na jedną istotną kwestię. I ona nam, ta kwestia pomaga udzielić odpowiedzi, dlaczego Boże Narodzenie, a nie Hanuka. Otóż obok tej Hanukii było wyeksponowane zdjęcie, portret rabina Schneersona. I to jest wersja Hanuki obchodzonej przez Chabad Lubawicz właśnie za przyczyną rabina Schneersona, już nieżyjącego, który zmarł w 1994 roku, tak? I moi drodzy, dlaczego ta Hanuka w wersji Chabad Lubawicz jest szczególnie do odrzucenia? Ponieważ ona Pamiątka tego zwycięstwa Żydów nad nieżydami jest tylko pretekstem, ponieważ rabin Schneerson kilkadziesiąt lat temu, jeszcze za swojego życia, nakazał Chabad Lubawicz wyjść z tą uroczystością do instytucji cywilnych spoza środowisko żydowskie. Po co? Dwa cele do osiągnięcia. Chodzi o walkę o wpływy gospodarcze i polityczne. To po pierwsze. I po drugie, aby przyczyniać się do udzielania, uzyskiwania posłuszeństwa innych narodów narodowi żydowskiemu. Pozwolę sobie zacytować wypowiedź rabina Schneersona, który powiedział: Żydzi mają wyższą duszę niż nieżydzi. Nieżydzi nie mają takiej samej duszy ani ciał jak Żydzi. Mają nawet złe dusze. Specjalna żydowska dusza wyposaża Żydów w celu przyspieszenia przyjścia Mesjasza, w tym szerzenia naturalistycznej religii Noachitów wśród nieżydów. Gdy przyjdzie Mesjasz, uwaga, gdy przyjdzie Mesjasz, nieżydzi podporządkują się prawom Noachitów i będą służyć Żydom i zrozumieją, że celem ich istnienia jest służenie Żydom. I tego typu teza przyświeca tym uroczystościom sprawowanym w Sejmie. My się na to nie zgadzamy. My wybieramy Boże Narodzenie, wybieramy Chrystusa, bo wyobraźcie sobie, że przez zwolenników Chabad Lubawicz rabin Schneerson jest traktowany jak Mesjasz i wręcz oczekują jego przyjścia, ponieważ po śmierci rabina Schneersona nie został wyznaczony następny rabin, szef Chabad Lubawicz. My wybieramy Chrystusa, odrzucamy Schneersona, dlatego nie da się pogodzić jednego i drugiego. Nie da się wyznawać Chrystusa i oczekiwać przyjścia Schneersona. Nie zgadzamy się na supremację rasistowską rasy żydowskiej. Nie chcemy być traktowani przez tą społeczność jako słudzy. My wybieramy to, co powiedział Paweł, święty Paweł. Nie ma Żyda ani Greka, nie ma niewolnika ani wolnego, nie ma mężczyzny ani kobiety. Wszyscy bowiem jesteśmy jedno w Chrystusie Jezusie. I dlatego nie da się pogodzić tezy prezentowanej tutaj przez Chabad Lubawicz, że są nadludzie Żydzi i podludzie nie Żydzi, z tym przesłaniem Jezusa Chrystusa. I ci, co uczestniczą, przedstawiciele polskich władz, którzy uczestniczą w tej celebracji, wspierają supremację Żydów nad nieżydami, podzielają pogląd, że nieżydzi powinni się podporządkować prawom Noachitów i będą służyć Żydom i zrozumieją, że celem ich istnienia jest służenie Żydom. My się na to nie zgadzamy. Wybieramy Boże Narodzenie, sprzeciwiamy się Hanuce, zwłaszcza w wersji prezentowanej przez Chabad Lubawicz. Wybieramy Chrystusa, nie Sznersena. Wszyscy ludzie są dziećmi Bożymi. Nie ma podziału na ludzi i podludzi. Jako nie Żydzi nie chcemy służyć Żydom. Wybieramy Boże Narodzenie, a nie Hanukę.